Bardzo chcieliśmy tutaj sprawić sobie i, i wszystkim obserwatorom niespodziankę, ale no Widzew był dzisiaj zdecydowanie lepszym od nas zespołem. Troszkę za łatwo zdobył tą pierwszą bramkę, która troszkę odebrała chęci i podcięła skrzydła zespołowi. Zespół gubił się, nie potrafił sobie z taką agresywną grą poradzić.
Dobry wieczór Państwu. Państwu czy Panom, bo nie widzę kobiet. Jestem, jeżeli można powiedzieć, z meczu zadowolony, bo był to ostatni mecz. Ciężko było zespół zmobilizować, ale jakoś się chłopcy zmobilizowali, za to im dziękuję. Dziękuję też wspaniałym naszym kibicom, którzy nas dopingowali, którzy byli z nami do końca, mimo że o tej samej porze był inny mecz, ale cieszę się, że kibice nas nie opuścili.